Fragment z Ewangelii Świętego Mateusza, rozdział 11. Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem ja słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Jezus zaprasza nas, byśmy przychodzili do Niego. Mamy swoje trudy, mamy to, co nas obciąża, ale w tym wszystkim nie musimy być sami. Nazbyt często z dumą myślimy, że sami sobie poradzimy, że nie będziemy nikogo prosić o łaskę. A Pan pokazuje, że On może dać siłę, wzmocnić nas. On nie uczyni tego upokarzając, ale podnosząc, pokazując drogę wyjścia. On jest pokorny w swym zapatrzeniu w Ojca. Nie chce niczego czynić po swojemu tylko. Wspaniała jedność miłości zależnej, słuchającej, posłusznej. Tego się uczymy od Jezusa. Potrzebujemy zawierzenia, pokornego mówienia Panu, że chcemy służyć. Chcemy być darem, być dla Niego, być dla człowieka drugiego. Maryjo, pomagaj nam być z Jezusem zawsze. On uczy, jak żyć, by to, co szlachetne, to, co jest sercem kochającym, naprawdę promieniowało na otoczenie. Pomyśl, że każdy różaniec, te kilka minut modlitwy w wyciszeniu, to przychodzenie z Maryją do Pana, to jest wzmocnienie naszego ducha, to siła dla nas na każdy dzień, nieraz bardzo trudny.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.